Witajcie. Mamy tutaj wypisane od test 1 aż do test 15. Jeżeli teraz będziemy chcieli przesunąć ekran o jeden ekran w prawo, naciskamy Alt i Page Down. Hyc, mamy test 10, czyli spójrzcie tutaj, tu jest test 10. Przesuwamy się o jeden ekran, tu mamy test 10. Jeżeli naciśniemy Page Up, wrócimy z powrotem do test 1. Page Down, test 10, Page Up, stronę wcześniej do test 1. Jeżeli naciśniemy sobie Page Down raz i Page Down 2, zatrzymamy się w komórce T, ale tutaj nie było nic wpisanego. No to zobaczmy w ten sposób, żeby zademonstrować to może lepiej. Kopiujemy test 20, ustawiamy się tutaj, przesuwamy o jeden ekran w prawo, page down i mamy test 20. Page up, alt page up i wracamy do test 1. To by było na tyle. Dzięki, heja!